Koniec sezonu zbliża się dużymi krokami, dlatego też margines błędu powoli się wyczerpuje. Gramy w sobotę z drużyną Miedzi Legnica, która przed sezonem była jednym z faworytów do awansu. W trakcie tego sezonu miała pewne swoje problemy, natomiast nadal liczy się w walce o awans. My natomiast ostatnie trzy spotkania wygraliśmy u siebie, nie tracąc żadnej bramki. Chcemy podtrzymać passę, zdobyć 3 punkty, bo w tym momencie jest to dla nas bardzo kluczowe po to, żeby zapewnić sobie być może spokojne utrzymanie w pierwszej lidze i większy komfort pracy w ostatnich tygodniach.
Trenerze, pytanie od pana Rafała Herman. Dzień dobry, panie trenerze, czy widzi pan już progres w grze swojej drużyny? Głosy co do samej gry są różne. Są osoby, które krytykują Stomil za grę, a są takie, które uważają, że drużyna gra solidnie, ale brakuje jej skuteczności.
Zdecydowanie tak. Progres widzę ja. Myślę, że postronni, obiektywni obserwatorzy też to widzą. Natomiast w naszym przypadku w ostatnich spotkaniach, przede wszystkim wyjazdowych, bo to chodzi głównie o mecze wyjazdowe, nie zdobywamy punktów tylko i wyłącznie przez brak skuteczności. Oczywiście tracimy bramki po indywidualnych, prostych błędach, natomiast gdybyśmy wykorzystywali sytuacje, które mieliśmy w tych spotkaniach, myślę, że tych punktów byłoby więcej i ta ocena byłaby jeszcze bardziej pozytywna.
Pytanie od pana Pawła Zajączkowskiego. Dzień dobry, panie trenerze. Sobotni mecz z Miedzią Legnica. Zespół Stomilu Olsztyn wejdzie w decydującą fazę sezonu ligowego. Jak ocenia pan przygotowania mentalne swoich zawodników do tego okresu?
Patrząc na cały zespół, myślę, że tu nie ma jakiejś nie wiadomo jakiej presji. Zawodnicy są przygotowani do tego spotkania, wiedzą, co ich czeka. Skupiamy się na sobie, chcemy zdobyć 3 punkty i mam nadzieję, że to się uda uzyskać.
Pytanie od Emila Mareckiego. Krótka ławka rezerwowych Stomilu spowodowała, że w drużynie zadebiutował Sebastian Jarosz. Jak trener ocenia jego dyspozycję? Piłkarz ma realne szanse otrzymywać więcej minut na boiskach pierwszej ligi?
Nie tylko krótka ławka zdecydowała o tym, że Sebastian Jarosz dostał szansę. Ja rozmawiałem z nim już dużo wcześniej i już we wcześniejszych spotkaniach zastanawialiśmy się nad tym, czy nie wystąpi. Nastąpiło to w spotkaniu z Termaliką Nieciecza. Myślę, że zaprezentował się bardzo pozytywnie i jeżeli będzie taka możliwość, na pewno jeszcze otrzyma swoje minuty na boisku.
Tu już nie ma czasu na pomyłkę, my musimy sobie zapewnić jak najszybciej utrzymanie, żeby grać w każdym meczu spokojnie i patrzeć do góry, bo w tabeli jest ścisk. Jeżeli złapiemy passę dobrą, to możemy powalczyć o wyższe cele, ale priorytetem jest, żeby zapewnić jak najszybciej utrzymanie. W drużynie Płonka jest dobre nastawienie. Wszyscy są zmotywowani na ten mecz najbliższy, no bo na wyjeździe Przegraliśmy, jeszcze nie wygraliśmy pod wodzą nowego trenera na wyjeździe, dlatego też chcemy się zrehabilitować u siebie, no ale także chcemy zdobyć 3 punkty i na następny mecz pojechać i w końcu zdobyć 3 punkty na wyjeździe.
Dwa pytania od pana Emila Mareckiego. Jest w Was podwójna motywacja przed meczem z Miedzią Legnica? Jesienią najpierw przegraliście wysoko w Legnicy, a potem odpadliście po rzutach karnych w Pucharze Polski.
Na pewno te dwa mecze to już jest historia i skupiamy się w sobotę na meczu z Miedzią. Na pewno jakaś tam złość sportowa jest, bo w obydwu meczach myślę, że mogliśmy wygrać. Na pewno jakiś niedosyt jest w pucharze, ale to tak jak powiedziałem, jest historia. Teraz jest w ogóle inny etap w sezonie i najważniejsze są 3 punkty w sobotę.
Jak się czujesz w nowym ustawieniu na środku obrony?
Czuję się dobrze, myślę, że w każdym meczu w tym ustawieniu wyglądamy coraz lepiej i myślę, że gołym okiem to widać, że w każdym meczu jest progres w naszym graniu. To my prowadzimy zazwyczaj grę, drużyny się wycofują. No i moim zdaniem wygląda to coraz lepiej.